Siema ziomeczki, ja jestem Matix, to jest odcinek z Mine Warsów i jesteście zarąbiści. Miał być specjalny odcinek z okazji 20 subów, bo patrzyłem sobie wczoraj tak o 19, no tak o 19 jakoś i patrzę 20 subów, no i super, postanowiłem zrobić jakiś specjal. No i chciałem zrobić coś takiego, że jest gildia, na moim serwerze od gildii jest gildia BMSN. Tak, tak się chyba oni nazywają. I to są najwięksi moi tacy wrogowie. I wkurzyłem się na nich, bo nam zgryfowali, ale na szczęście nieskutecznie, bo mamy duży mur z piasku. No i wkurzyli mnie, bo nawet jak to nie było skuteczne, to i tak zgryfowali, więc dostaną. Postanowiłem dać im wpierdolkę za to. No więc no zrobiłem im grifa. No. I ten grief okazał się tak skuteczny, że rozwaliłem im całego cuba aż do jądra gildii. Więc to sobie ich tak pomyślałem, że podbiję. No i chciałem ich już podbijać. Znaczy, no, podbiłem raz, później jakaś gildia podeszła i ją podbiła i mieli ostatnie życie, no i ktoś przyszedł i mi ją podbił, a to miał być fajny odcinek, jak podbijam moich wrogów. No ale tak czy siak, dziękuję, bo wow, to już nie będzie specjalna 20 subskrypcji. Wchodzę przed chwilą, patrzę, 27 subów. W godzinę nabiliście 10 subów praktycznie. Więc za to wam bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Jesteście świetni. No, miałem taki fajny specjal zrobić, no ale się nie udało. Przepraszam was. Nie, no po prostu ktoś był pierwszy. Więc tak se nagrałem Mine Warsy. Tak. Właśnie, kurde. Tak fajnie by był rozpiernicz. O, już se marzyłem, jak będę podbijał tych freaksów. No ale do rzeczy, bardzo, bardzo dziękuję za subskrypcję, za łapki w górę, bo pod igrzyskami było ich aż 12, nabiliście to w jeden dzień i to jest... Jesteście świetni.
I bardzo, bardzo wam za to dziękuję. No to jest taki niedzielny, specjalny odcinek, bo już nie chciałem czekać z tym, a może niektórzy wiedzą, że ja wrzucam we wtorki i w soboty, ale to kit. Dobra, już tu się skupiam na grze, jestem w teamie zielonym. Jakby ktoś nie wiedział, o co w tym chodzi. To są tak jakby The Wallsy, tylko że tu nie wypada z... Idź pan. Tylko że tu nie dropi z kamienia. No. I trzeba sobie wykopać. No i w każdej chwili może wbić tu typek i... No i nas sklepać. No. Ale serwer spoko. I czekam, bardzo, bardzo już czekam, aż będą Lucky Block PvP jak już otworzą, bo już tak chcę nagrać dla was ten Lucky Block, bo to jest bardzo fajny odcinek. Znaczy, fajny odcinek by z tego był, bo serwer jest zarąbisty. No i na końcu tak wam pokażę, no moją gildię na tym serwerze. Może kiedyś jakieś rekru zrobimy. No i we wtorek pojawią się Skywarsy, a w piątek spróbuję coś nagrać cięższego. Piszcie, jaki chcecie odcinek w piątek, bo już mam nagrane Skywarsy na wtorek, a na piątek nie wiem, co nagrać, więc możecie w komentarzu pod filmikiem napisać, z czego chcielibyście odcinek w piątek. Bym się bardzo cieszył. Dobra, ale już widzimy się, jak se nakopię trochę seta, albo jak ktoś będzie do nas przychodził. Okej, jesteśmy już, no i idziemy do typa. Gdzie on jest? Tam. I kurde, z nami gra jakiś nobek w naszej drużynie. Jakiś kurde przypał, co cały czas nas kobluje albo lawę pod nogi wybiera. Dobra, jesteśmy 20 metrów od typa. Dobra. Nie wiem, czy dam sobie radę, bo mam trochę złotego seta. Dobra, i teraz gdzie jest ten typek? Idź pan. Dobra, to są jakieś skrzynki. Dobra, typek jest tam.
Oj. Dobra, ale dużo tu diaksów. To ja sobie tu seta porobię. O lol. Kurde, żulu. 6, czapkę. Ale drewna nie ma. Kurde, nobie. A te moby są pojebane tutaj. Dobra, więcej diaksów. Ja chcieć więcej. Fakt, tam jest dwóch typów. Jeszcze trochę diaksów. Tutaj są moje diaksy. Dobra. Mam. Dobra, taki secik chyba starczy. Chociaż ich tam jest dosyć dużo. Które gówno mnie strzela. Dobra, idę do nich, kit. Najwyżej sypnę, co tam. Dobra.
Free kill. Friksy, friksy, friksy. 8, 9. Okej. Gdzieś tu jeszcze jeden jest. Okej, wybity jeden team. Ładnie poszło. 4 jeszcze trochę i będzie na spodnie. Dobra, jest jeszcze dwóch z naszego teamu. O, tam jest kolejny typek. A nowy kilof se wezmę. Ja się tam do niego wybiorę. O, ładna rundka. Myślałem, że to będzie takie... Dobra, ale zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy już. A miał to być krótszy odcinek. O, tylko on jest z teamu. Myślę, że to wygramy. Dobra, no tam kopię. Pierwsza taka dobra rundka. Mine Warsy. 14 metrów. Spoko. Oj, przydałby się tu redstone. Bo tu trochę ćma jest. Dobra, on jest pode mną. Klepie, klepie. Jest! Dobra, wygraliśmy. No. No, wygraliśmy. Dobra. Więc 3 kile wygrana arenka, więc myślę, że mi dobrze poszło, więc to by było na tyle w tym takim jakby specjalnym odcinku. Dziękuję jeszcze raz za te wszystkie subskrypcje, jesteście niesamowici. No i to na tyle. Trzymajcie się, pa!